Coś go chwyciło za nogę i zaczęło go ciągnąć po prostu.
Cześć i czołem, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy dalej z Jamelem, którego poznaliście już wczoraj w jaskini i wybieramy się właśnie na szczyt inkaskiej fortecy. No i z tego co wiem, będą też jakieś małe części podziemne, więc nakolenników nie wyciągałem, rękawiczki też mam i mój czapkowy kask też mam przy sobie. Jak się okazuje, problemem tutaj przed odkopaniem tego wszystkiego, łącznie z podziemiami, jest to samo, co jest najczęściej problemem w Polsce, czyli pieniądze.
Antigua.
A tego tu jest tak dużo, że nie wiadomo skąd brać na to fundusze. Już się zaczynają megality. W ogóle tutaj jest czyjeś pole, nie wiem czy widzicie. Wyobraźcie sobie, że teraz oracie pole na jakiejś starożytnej fortecy. Tutaj z każdym ruchem pługa może wyjść coś nowego. No i co o tym myślicie? No mi się akurat średnio chce wierzyć kosmitów, może powiedzmy tak, ale na pewno w jakieś cywilizacje, które miały jakąś wiedzę, której my nie mamy, no bo cholera jasna, już ten kamień to on waży kilkanaście ton. Czym oni mieli to przetransportować? Zwłaszcza, że jesteśmy na szczycie góry, a nie na jakimś płaskim terenie koło rzeki na przykład, która umożliwiałaby transport czegoś takiego.
Słyszeliście w ogóle o tym, że Inkowie, znaczy w ogóle te plemiona tak potrafiło szlifować te kamienie, że nie można karty włożyć między nie. Ha!
No nie, no to wsadź gdzieś indziej, to już nie bądź taki kurde, wsadź tam, gdzie wiesz, że jest dobrze dopasowane. Zobacz, tu nic nie wsadzisz. Idziemy do góry, ja jak zwykle ostatni. Co autor miał na myśli?
To też nie jest inkaskie, to jest preinkaskie.
No preinkaskie wiem, no.
Jak nożem obcięte, nie?
Laserem.
Laserem, tak. Z oczu.
Przyjrzyjmy się tutaj temu cięciu. Cięcie gładziutkie. Widać, wszystko było z jednej tej robione. Żadnych śladów skubania tego. Więc albo skuwali to jakimiś bardzo drobnymi narzędziami. No ale jest to jakby stopień precyzji osiągnięty w technologii, znaczy wiesz, dla kultur, które chyba nawet nie znały twardych metali.
No nie, no tak, to prawda, natomiast
No bo jakie oni znali?
nie znali, nie znali.
Miedź. No to miedź była najtwardsza chyba, jaką znali. No to czym to innym kuć?
Kauczukowi. Żoną.
Żoną, tak. Jezu, ile to jest wejść do podziemi. Tu też było. Tam jest.
Częściowo jest to naturalne, częściowo zostało wyciosane.
Zapytaj go, czym wyciosane.
The only tools or instruments today the people discover only was stones.
Dobra, mam zamontowaną lampę. Idziemy zobaczyć trochę te podziemia. W ogóle te podziemia, o ile dobrze pamiętam, były eksplorowane przez polską ekspedycję Klubu Wysokogórskiego w 1973 roku. No i z tego co wiem, to właśnie oni już jakby określili, że to są po prostu szczeliny skalne nie schodzące na jakieś gigantyczne głębokości, nie łączące się z żadnym systemem jaskiniowym. No i co? Nie pozostaje nic innego jak wierzyć im, a z drugiej strony mieć taką małą nadzieję, że może kiedyś będzie mi dane tutaj wejść na dłużej i zobaczyć, co się kryje pod tymi kamieniami. Tak sobie myślę o tych wszystkich Hiszpanach, którzy mieli tu przyjść i tym dynamitem to porozwalać. Też jakoś tak średnio mi się no widzi. Jesteśmy na wysokości 2300 i ci Hiszpanie na tych koniach, zbrojach, przepraszam, 3800 i ci Hiszpanie na tych zbrojach i I nie wiadomo, na tych konikach jeszcze mieli przynieść taką ilość dynamitu, żeby wysadzić tutaj takie gigantyczne skały. Przecież to trzeba po prostu tony materiałów wybuchowych, żeby cokolwiek tutaj uszkodzić. A oni tam próbują wytłumaczyć, że zwykłym pocieraniem kamienia o kamień udawało im się te kamienie tak dopasować, a nikt nie mówi, w jaki sposób te kamienie na przykład przenosili i układali. Tyle pytań, a tak mało odpowiedzi.
Masz tutaj preinkaski grobowiec, 2 na 3 metry mniej więcej tam wielkość ma. To co, możesz spróbować wejść może. Tam znaleziono mumię, tutaj hieny cmentarne.
Los vaqueros.
I tak zwani łakero znaleźli tam i mumię, i prawdopodobnie jakieś pozostałości złota, tkanin i tak dalej.
Co wnęka, która kiedyś tutaj może była otwarta. Poza tym jest tutaj sporo nacieków, więc można założyć, że jako tako naturalne. No i tu są te stopnie. Tutaj szczeliny widać, jak odchodzą, jak się te bloki odklejały. Ale odkleiły się już dawno temu, bo są zalepione kalcytem. No i tutaj jeszcze szło w dół ta szczelina, ale jest zawalona gruzem.
Yes.
Only small room. Pierwsza dziura zaliczona.
To jest ciekawa sprawa z tą jaskinią, znaczy z tym przejściem, bo to, co on wam wczoraj opowiadał o tych demonach, co są w jaskiniach, no to mówi, że doświadczył tego tutaj i dlatego ma najwięcej respektu do tego miejsca, bo po prostu podczas jednej takiej wyprawy coś go chwyciło za nogę i zaczęło go ciągnąć po prostu.
Okej.
Mówi, że dlatego ma tutaj najwięcej właśnie szacunku do tego miejsca i wejdziemy teraz na głębokość około 7 metrów. Dalej będziesz już sobie szedł ty.
Mają być podziemia, tu musi być kask i muszą być rękawiczki.
Es necesario siempre pedir permiso. Are you ready?
Yup.
Please, two people, please. Be careful, please. This is different side.
Zarąbiste schody. 2000 years ago it was dug by hand.
Yes.
Okay. I'm really interested about the tool they had, because there underground you cannot use the tools you showed us on the pictures.
But up. But there another there destruction for TNT, explosion, earthquake.
Tu w ogóle leżą pieniążki zostawione właśnie w tej.
Aquí hay ofrendas.
Here is the another room, but this entry is longer. It's longer, but
Okej, hold my beer. No dobra, to zaliczamy pierwszą dziurę, znaczy pierwszą, kolejną. O, daj lampę, bo nie mam tu żadnego światła. O, tylko lampa. Łe, tutaj już jest jaskinia.
Dużo jest?
Nawet nie, że dużo, ale jest bardzo dużo nacieków. Co prawda martwa jaskinia, to już nic nie rośnie więcej i tak dalej, ale jest naprawdę duża. Uuu, tu jest wąska szczelina, trzeba chyba dołem będzie przejść. Dobrze, że na kolenniki zostawiłem. To jest wszystko jaskinia. To nic nie było kute. No ale sam fakt, że w ogóle tutaj na takiej wysokości, bo jesteśmy na szczycie góry, jest taka jaskinia, taka nisza, która ewidentnie rozchodzi się w dół przy takiej ilości nacieków. To znaczy, że ta wszystka woda, która tu przepływała i te nacieki tworzyło, ona musiała gdzieś dalej popłynąć. Tylko to by trzeba było wszystko elegancko tu zbadać jakimś radarem czy coś ten deseń, bo kopać tutaj to Ja, idź pan w cholerę. Tutaj widzę kolejna ofiara z liści koki w tym miejscu. No i pewnie tam też, no nie, tam już... O, tutaj kawałeczek Palo Santo. Całkiem wysoko idzie ta szczelina jeszcze, już powiedziałbym, że ładnych parę metrów nad nami. Ale się, że tak powiem, zacipia. A to są te zarąbiste schody. Chciałem być już na tyle mądry, żeby móc powiedzieć, jaki to jest dokładnie kamień, bo widzę, że on jest czasami taki nierównomierny, a czasami jak pęka, jak tam widzicie, to pęka w równej linii i powstają z niego takie bloki. To by mi dużo pomogło. No i przede wszystkim na jakiej pozycji w skali Mohsa ten kamień tutaj jest. Penetruję kolejną szczelinę, która już widzę, że... Chociaż? Czyżby za tym zakrętem czaiła się kontynuacja? Tak! Janek! Tylko zaraz nie okazało, że tu jest gdzieś jakieś drugie wejście i można było wejść łatwiej, bez haratania ciuchów. Tylko nie wpadł w tą szczelinę. No pewnie, że jest przejście. A już myślałem. Stąd spadłem. Tędy mogłem wejść. Tutaj szczelina idzie dalej, tam w sumie górą można było wyjść, gdybym miał więcej czasu, ale tu jest jeszcze coś. I też nigdzie nie prowadzi. Ja, jest takie miejsce, na którym sobie rozłożę namiot, pomieszkam tu 3 dni i każdą możliwą dziurę bym tutaj spenetrował. Bo tak jak teraz mamy ograniczenie czasowe, bo za parę minut mamy połączenie z kimś z Polski, z polskiej telewizji i niech to na razie jeszcze będzie dla was niespodzianką. W każdym razie musimy się dostać na szczyt tej góry i tam spróbować złapać zasięg, żeby nam się udało połączyć i przez to właśnie mam tutaj dość duże ciśnienie czasowe, żeby po prostu szybko wrócić i grupy nie opóźniać naszego planu, bo telewizja nie będzie na nas czekać. O, pies. Uuu. W ogóle zaraz dzwoni do nas telewizja, jestem cały uwalony, jakbym z jakiejś podziemi właśnie wyszedł.
Słychać nas teraz? Jak ja postawiłem komputer, bo przed chwilą go trzymałem w górze.
To teraz wędrujemy na wysokości olbrzymie do Peru.
O, tam jest.
Tak, jest z nami ekipa, jest cała ekipa.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, witamy Państwa z Cusco, konkretnie tutaj z obszaru Sacsayhuaman na wysokości 3800 metrów.
Wspaniałe wysokości, panie profesorze.
Tak jest. Jaka odmiana liczebników, wspaniała. <laughs>
Powiedzcie tylko jeszcze nam, gdzie jesteście, co tam robicie i co tam się dzieje.
Za nami jest Cusco. Można się przesunąć, może zobaczycie, nie wiem, czy widać.
Widać, widać.
Jesteśmy tutaj w celach trochę turystycznych, penetrujemy tutaj kolega taki utorany trochę, ponieważ chodzi właśnie po jaskiniach znajdujących się nad Cusco, a ponieważ Cusco w języku keczua tak się nazywa to miasto, znajdujemy się na terytorium dawnego państwa Inków, to mamy pytanie dotyczące języka keczua właśnie. W języku polskim istnieje kilka tych słów z tego języka, nie wiem, czy można je nazwać keczuaizmami?
Keczuizm, no chyba tak.
Ale pytanie jest inne, czy te słowa puma, lama, znamy te słowa, Natomiast alpaka, natomiast nie wiem, słowa typu guano, poncho też pochodzą stąd.
Tak.
No, czy te słowa z języka keczua będziemy odmieniać?
No zależy, jak one są zbudowane, wie pan.
Czy nie? Czy zostawiamy?
No akurat te, które pan przytoczył, są bardzo proste w odmianie. Kończą się samogłoską, nie ma żadnego problemu, prawda?
Czy nie odmieniamy?
Jestem półperuwiańczykiem i tutaj mój dziadek był właśnie tutaj lekarzem i do niego jeszcze zwracano się per don. Teraz już się tego raczej nie używa, jak się używa, to bardzo rzadko. I czy ja mogę powiedzieć Dona Juana?
Nie, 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 Don Juan, nie, nie, absolutnie nie.
Idę do Dona Juana, czy idę do Don Juana?
Nie, proszę sobie
Idę z Donem Juanem?
Nie, nie, no proszę sobie przypomnieć sobie, no właśnie, operę, utwór literacki, prawda, czy to będzie Mozart, czy to będzie, proszę pana, Cervantes z Don Quixotem. Nie, nie, tego nie odmieniamy. Nie ma Dona, Dony, nie, nie. Don Quixota, Don Quixotowi z Don Quixotem, Don Juanem, Don Juana, czy Don Juana z francuska. Tego nie odmieniamy. Tego nie. Don pozostaje, tak jak von, prawda, w niemieckim, oczywiście. Tak.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy i pozdrawiamy egzotyczne widoki i panów najgoręcej.
Bardzo dziękujemy. Zagwozdka
Tak, dziękujemy ślicznie.
rozwiązana.
No jak widzieliście, profesor Miodek na wizji odpowiedział na nasze w sumie Janka i Adama tutaj pytania związane z peruwiańskimi zawiłościami w języku polskim. My jeszcze zostajemy tutaj trochę na tych całych ruinach, w których tu jesteśmy, bo tu jest bardzo dużo jeszcze do zobaczenia. Tutaj mamy też jakieś ruiny po jakimś budynku. Fajnie też widać, że tak naprawdę na zewnątrz były te kamienie. W środku wypełniali piachem, żeby jakoś to bardziej izolowało. Tutaj też widać, że to nie jest jakaś wielka, jakby to powiedzieć, wyrafinowana robota, bo te kamienie co prawda w jakiś tam sposób są dopasowane, ale nie są dopasowane tak, że można je dopasowywać bez zaprawy. Tutaj rolę tej zaprawy pełni ta glina, która jest pomiędzy nimi. I widać jakaś półeczka zrobiona. Tu ewidentnie były drzwi. A tam są też ciekawe stopnie powycinane. Te stopnie tutaj. Nie wiadomo, czy to miało być schody, czy co to miało być. To jest chyba taki region w Peru, że gdziebyś nie wbił łopaty w ziemię, tam zaczniesz coś wykopywać. Nawet tu zresztą mówili, że w jednym z pomieszczeń, w którym byłem, znaleźli i rabusie grobowi mumie. Tutaj widzę kolejne zejście, że widać zasypane, zawalone. A patrzcie, tam też macie skałę i ta sama skała jest też poprzecinana. Są takie dwie jakby płaszczyzny, które są skrojone. Bardzo ciekawe to jest, bo no tak jak mówię, gdyby ktoś chciał to wszystko drążyć rękoma i obrabiać w ten sposób, no to zajmowałoby to niesamowite ilości czasu. No i teraz pytanie, czy ci lokalsi tutaj naprawdę mieli aż tak dużo czasu i zaparcia, albo bata na plecach.
Tutaj był kiedyś stół, ofiarny stół do robienia ceremonii. Tu są liście koki. Prawdopodobnie kiedyś stał tutaj bożek, figurka po prostu, na której składano ofiary. Natomiast tutaj niedawno jeszcze było wejście i można było się tam przedrzeć w głąb, tylko że no miejscowi tutaj Ludzie po prostu za to zasłonili kamieniami, bo bali się, że dzieciaki będą tam wchodziły i po prostu się pogubią. No.
Brzmi bardzo mało przekonująco. Kurwa, wszędzie chusteczki nasikane. No nie mogę w to uwierzyć. Takie miejsca i ktoś tu chodzi między skałę zrobić siku. No niech to wszystkich szlag trafi. No to idziemy głównym wejściem. Też cięcie, cięcie. Małe drzwiczki na Peruwieńczyka. O wow!
Here you will see two windows. Different windows represent different energies.
Dużo historii, które tutaj słyszę, są dla mnie takie jakby mocno, mocno naciągane i bardzo trudno mi w nie jakoś uwierzyć, ale wiem, że to też nie wynika jakby ze złej woli tutaj ludzi, którzy te teorie tutaj tworzą, tylko raczej z tego, że no naprawdę nie za bardzo wiadomo co, kto i dlaczego. Tutaj jeszcze na sam koniec te wały, które zostały odkryte podczas jedynych prac archeologicznych, jakie zostały tutaj przeprowadzone, i co tutaj widać, to ewidentnie, że po kulturze, która układała te większe kamienie, pojawia się kultura, która już nie miała takiego skilla i układała tylko mniejsze. Wiele kultur musiało się tutaj przewalić. Podejrzewam, że żeby nie czas, to tych struktur byłoby tutaj jeszcze więcej, jeszcze innymi sposobami byłoby to zrobione. Tutaj też widzicie, tu macie normalnie zaprawę, podczas kiedy pomiędzy tymi kamieniami nie ma nic. Szkoda czasami, że mamy na wszystko tak mało czasu, ale jak my tutaj biegamy na godzinę, bo mamy już kolejne plany, no to niestety nie jest to możliwe, ale to na pewno nie jest mój ostatni raz w Peru, także strasznie mi się to wszystko podoba i będę tutaj wracał. Jedziemy dalej, mam nadzieję, że na jakieś śniadanie, bo wstaliśmy już ze 3 godziny temu, ja jeszcze nic nie jadłem. A później mamy do zobaczenia jeszcze z tego, co dobrze zrozumiałem, dwie inne świątynie, jakieś miejsca rytualne. Także do zobaczenia niebawem.